To był dla mnie totalny game changer, kiedy się tego dowiedziałam. Dlaczego mimo tego, że robię to, co trzeba, wtedy, kiedy trzeba, tak jak trzeba, jestem osobą pracowitą i tak dalej, um, i w pewnym obszarze życia skupiam się bardzo na działaniach, na tym, co trzeba robić, a nie mam rezultatów. Albo mam te rezultaty, a potem jeb. Mam te rezultaty, a potem jeb. Być może ty też tak masz w jakimś obszarze życia, no to posłuchaj mnie, czego ja się dowiedziałam. Jeśli masz tak jak ja, właśnie, to najprawdopodobniej masz w swoim umyśle, w podświadomości wgrane sabotujące programy. Na przykład program poczucia niezasługiwania i co najlepsze, ty świadomie myśląc możesz myśleć, że zasługujesz, że dajmy sobie przykład związków, że zasługujesz na fantastyczny związek i tak dalej, i tak dalej, tak? Natomiast podświadomie masz program niezasługiwania, przez który ty sabotujesz swoje relacje związkowe. Kiedy ja się o tym dowiedziałam, to ja po prostu spadłam z krzesła. I teraz najlepsze, bo nie wystarczy po prostu nawet odkryć to, że ty masz ten program. Trzeba ten program skasować ze swojej podświadomości, zbudować nowe poczucie być, czyli kim ty jesteś w swojej podświadomości, w swoich oczach, właśnie na przykład w tym obszarze związku. I dopiero kiedy ty zbudujesz to poczucie być i zaczniesz się stawać tą osobą, będziesz w stanie robić te działania, które masz faktycznie robić do tego, żeby mieć to, czego chcesz, czyli na przykład szczęśliwy związek. I na bank masz w swoim życiu taki obszar, w którym no nie do końca ci wychodzi, nie jest tak, jakbyś chciała i się sabotujesz. I ty możesz walczyć, zmagać się, zapieprzać, po prostu robić wszystko, ale i tak to się nie uda, dopóki nie podziałasz tutaj.